Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Śrimad Bhagavatam, Księga dziesiąta, rozdział dwudziesty czwarty. Wielbienie wzgórza Govardhana. Rozdział ten opisuje, jak Pan Shri Krishna miażdży dumą Indry, zabraniając pełnienia przeznaczonej dla niego ofiary, jak jednocześnie wprowadza zastępcą ofiarą wielbienia wzgórza Govardhana. Gdy Shri Krishna ujrzał, jak pasterze pracowicie przygotowują ofiarę dla Indry, zapytał o nią ich króla Nandu. Nanda wyjaśnił, że deszcz zsyłany przez Indrę umożliwia wszystkim żywym istotom utrzymanie się przy życiu i dlatego ofiara ta zostanie wykonana dla jego zadowolenia. Krishna odparł, to jedynie z powodu karmy żywe istoty rodzą się w określonym cele, doświadczają w nim różnorodności szczęścia oraz cierpienia, a następnie porzucają je, gdy wyczerpie się związana z nimi karma. Dlatego to jedynie karma jest naszym wrogiem, przyjacielem, guru oraz panem. Indra nie może uczynić nic, by wpłynąć na czyjeś szczęście i niedolę, ponieważ każdy jest można związany swoimi reakcjami karmicznymi. Materialne guny dobroci, pasji, ignorancji powodują stworzenie, utrzymanie i zniszczenie tego świata. Chmury zsyłają deszcz, bo skłoniła je do tego guna pasji, a pasterze żyją dzięki ochronie krów. Co więcej, właściwym domem pasterzy są las i wzgórza, dlatego powinniś ofiarować wielbienie krowom, braminom oraz wzgórzu Govardhana.
Po tym jak Krishna wypowiedział te słowa, zaaranżował, by pasterze wielbili Govardhana parafernaliami zebranymi na ofiarę dla Indry. Następnie przyjął ogromną, niebywałą transcendentalną postać i pochłonął całe jedzenie oraz pozostałe ofiarowania podarowane Govardhanie. Gdy to uczynił, ogłosił społeczności pasterzy, że choć wielbili Indrę od tak długiego czasu, ten nigdy nie pojawił się osobiście, podczas gdy sam Govardhan ukazał się przed ich oczami i zjadł ofiarowanie dania. Dlatego powinni złożyć mu pokłony. Następnie Pan Krishna przyłączył się do pasterzy w ofiarowaniu pokłonów przed własną, nową przyjętą postacią. Shri Shuka Uvacha. Bhagavanapi tatraiva baladevena samyuttaha apashyanniva sangopan indrayaga kritodyaman. Shukadeva Goswami powiedział: tak się złożyło, że przebywając w tym nasz samym miejscu Pan Krishna oraz jego brat Balarama ujrzeli pasterzy pracowicie przygotowujących ofiarę dla Indry. Znaczenie. Według Srila Sanatana Goswamiego oraz innych aczariów użyte w tym wersecie słowa Tatra Eva wskazuje, że Pan Krishna przybywał w wiosce braminów, których żony zadowolili go wielkim oddaniem. W ten sposób obdarzył łaską zarówno braminów, jak i ich wierne żony, które nie mieli innego towarzystwa poza swoimi mężami. W miejscu tym pasterze pod przewodnictwem ojca Pana Krishny, Nandy Maharaja, na wszelkie możliwe sposoby przygotowywali bogatą ofiarę dla Pana Indry. Widząc to, Pan Krishna zareagował w następujący sposób. Choć jako wszechwidząca dusza najwyższa, Najwyższy Pan Krishna doskonale zrozumiał sytuację, pokornie zadał pytanie starszym, którym przewodził jego ojciec Nanda Maharaj. Pan Krishna pragnął odegrać rozrywkę podniesienia wzgórza Govardhana oraz pokonania dumy Indry i dlatego sprytnie zapytał swego ojca o nadchodzącą ofiarę. Krishna zapytał: mój drogi ojcze, wyjaśnij mi łaskawie, o co chodzi z tym wielkim wysiłkiem, którego się podjęliście.
Spragniecie osiągnąć? Co pragniecie osiągnąć? Jeśli to jest rytualna ofiara, to dla czyjego zadowolenia jest przeznaczona i jakimi sposobami zostanie wykonana? O mój ojcze, proszę, wyjaśnij mi to. Bardzo pragnę to wiedzieć i jestem gotowy wysłuchać tego w dobrej wersji. Z pewnością święte osoby nie powinny mieć żadnych tajemnic, ponieważ widzą wszystkich dookoła na równi z nimi samymi. Nie mają koncepcji moje i innych, ani też nie biorą pod uwagę, kto jest przyjacielem, a kto wrogiem, a kto jest neutralny. Ojciec Pana Kryszny mógł sobie pomyśleć, że jego syn jest tylko dzieckiem, a tym samym nie jest w stanie właściwie zakwestionować złożności wedyjskiej ofiary. Jednak wypowiedziane to przez Pana sprytne słowa z pewnością przekonali Nandu, że Shri Krishna stawiał tu poważnie, a nie kapryśnie pytania i że należy udzielić na nie poważnej odpowiedzi. Tego, kto jest neutralny, można unikać niczym wroga, jednak przyjaciela powinno się uważać za tak dobrego jak własna jaźń. Gdy ludzie na tym świecie wykonują różne czynności, czasami rozumieją, że co robią, a co czasami nie. Ci, którzy wiedzą, co czynią, odnoszą w swojej pracy sukces. Natomiast ludzie nieświadomi nie osiągają go. W znaczeniu mówi się, że Pan informuje tutaj swego ojca, że ludzie powinni wykonywać szczególną ceremonię lub czynność dopiero wtedy, gdy zrozumieją jej znaczenie w wyniku dyskusji ze swymi przyjaciółmi. Nie powinniśmy ślepo podążać za tradycją. Jeśli bowiem ktoś nie wie, co robi, jak może osiągnąć sukces w swojej pracy? Taka jest istota argumentu Pana z tego wersetu. Ponieważ Shri Krishna jako młode dziecko Nandy powinien naturalnie okazywać entuzjazm do religijnych czynności swego ojca, to obowiązkiem Nandy jest dokładnie objaśnienie synowi ceremonii. Z tego powodu rytualny wysiłek, którego się podejmujesz, powinien być mi jasno wytłumaczony. Czy jest to ceremonia oparta na wskazówkach pism, czy też niczym więcej jak zwyczajem społecznym.
Nanda Maharaj odparł: Wielki Pan Indra jest kontrolerem deszczu. Chmury są jego osobistymi reprezentantami i bezpośrednio dostarczają wody deszczowej, która zapewnia szczęście i utrzymanie wszystkich stworzeń. Bez czystej wody deszczowej ziemia nie byłaby w stanie dotar- dostarczyć nikomu po- pożywienia lub picia i nie byłoby też czystości. Dlatego trudno byłoby przecenić wartość deszczu. Mój drogi synu, nie tylko my, lecz także wiele innych ludzi czci go, Pana i Mistrza chmur obdarzających deszczem. Ofiarujemy mu ziarno oraz inne parafernalie kultu powstałe za sprawą zesłanego przez niego deszczu. Nanda Maharaj cierpliwie starał się wyjaśnić prawdę o życiu młodemu synowi Shri Krishnie. Jednak w rzeczywistości to on sam i wyżsi mieszkańcy Vrindavany mieli otrzymać zaskakującą lekcję, jak zostanie to wyjaśnione w tym rozdziale. Przyjmując pozostałości po ofiarze wykonanej dla Indry, ludzie utrzymują się przy życiu i osiągają trzy cele życia, jakimi są religijność, rozwój ekonomiczny oraz zadowolenie zmysłów. Dlatego Pan Indra jest odpowiedzialny za sukces, który osiągają ludzie pilnie pracujący dla rezultatów. Znaczenie. Można mieć tutaj obiekcję, argumentując, że ludzie utrzymają się przecież z rolnictwa, przemysłu, a jednak, jak wcześniej wspomniano, cały wysiłek ludzi i pozostałych istot zależy od pożywienia i picia, których nie można wytworzyć bez obfitych deszczy. Przez słowo trivarga Nanda wskazuje dalej, że dobrobyt osiągany poprzez ofiarę dla Indry nie jest przeznaczony jedynie do zadowolenia zmysłów, lecz także do religijności i rozwoju ekonomicznego. Dopóki ludzie nie odżywiają się dobrze, trudno im wykonywać obowiązki, a bez wykonywania obowiązków bardzo trudno być religijnym. Ta zasada religijna oparta jest na przekazywanej z pokolenia na pokolenie tradycji. Każdy, kto je odrzuca z powodu pożądania, wrogości, strachu lub chciwości, z pewnością nie osiągnie szczęścia. Jeśli ktoś lekceważy swoje obowiązki religijne z powodu pożądania, zawiści, strachu lub chciwości, jego życie nigdy nie będzie wspaniale lub doskonałe.
Shukadeva Goswami powiedział, gdy Pan Krishna Keshava usłyszał wypowiedź swego ojca Nandy oraz pozostałych starszych mieszkańców Radzi, przemówił do niego w następujący sposób, by wzbudzić tym gniew Pana Indry. Znaczenie. Srila Sridhar Swami wyjaśnia, że intencja Pana Krishny nie była po prostu znieważenie polboga, lecz raczej zastraszanie ogromnej góry fałszywej dumy powstałej z maleńkim, maleńkim słudze Pana, który miał reprezentować go jako Indra. Podnosząc wzgórze Govardhana, Pan Krishna zainicjował pełen szczęścia coroczny festiwal nazywany Govardhana Pują i cieszył się przyjemną rozrywką przebywania przez wiele dni pod wzgórzem w towarzystwie swych wszystkich ukochanych wielbicieli. Pan Krishna powiedział, to moc karmy sprawia, że żywa istota rodzi się i wyłącznie za sprawą karmy doświadcza unicestwienia. Jej szczęście, niedola, strach i poczucie bezpieczeństwa powstają jako efekty karmy. Znaczenie. Pan Krishna zminimizował znaczenie polbogów, wypowiadając filosofię znaną jako karmavada lub karma mimamsa, która jest w zasadzie rodzajem ateizmu z wiarą w reinkarnację. Według tej filozofii istnieje subtelne prawa natury, które nagradzają lub karzą nas w zależności od tego, jak postępujemy. Co zasiejesz, to zbierasz będziesz, zbierać będziesz. W przyszłym życiu zbiera się owoce obecnej pracy i to jest istota rzeczywistości. To, że Pan Krishna, będąc samym Bogiem, mógł być poważnym zwolennikiem tej miernej filozofii, jest raczej mało realne. Nauczając jej w roli młodego chłopca, po prostu droczył się ze swoimi czystymi wielbicielami. Srila Jiva Goswami wskazuje, że Pan Krishna myślał, dlaczego moi wieczni towarzysze, którzy pojawili się jako mój ojciec oraz pozostali krewni przyjaciele, tak bardzo uwiklali się w to wielbienie Indry? Choć głównym celem Pana było usunięcie fałszywej dumy Indry, pragnął to również przypomnieć swoim wiecznym towarzyszom, że nie muszą zwracać się ku tak zwanym bogom, ponieważ w rzeczywistości jego wielbiciele żyli już z najwyższą prawdą absolutną, samym wszechmocnym Panem.
Nawet jeśli istnieje jakiś wyższy kontroler, który nagradza pozostałe istoty rezultatami ich czynności, on również musi być zależny od zaangażowania wykonawcy w daną czynność. Ostatecznie nie ma mowy o byciu tym, który obdarzy owocami działania, jeśli czynności dla rezultatu nie zostały faktycznie wykonane. Znaczenie. Tutaj Pan Krishna argumentuje, że jeśli istniałby najwyższy kontroler, to w nagradzaniu byliby zależne od wykonawcy czynności, dlatego sam również podlegałby prawom karmy, będąc zobligowanym do nagradzania uwarunkowanych dusz szczęściem i niedolą w oparciu o prawa dobra i zła. Ten powierzchowny argument lekceważy oczywisty punkt, że prawa natury, które określają dobre i złe rezultaty pobożnych i niepobożnych czynów, są tworem wszechdobrego Najwyższego Pana. Będąc, będąc twórcą i tym, który utrzymuje te prawa, Pan im nie podlega. Co więcej, Pan nie jest zależny od pracy uwarunkowanych dusz, ponieważ jest kompletny i zadowolony sam w sobie. Z powodu wszechmiłosiernej natury nagradza rezultatami stosownie do działania. To, co nazywane przeznaczeniem lub karmą, jest obszernym i subtelnym systemem nagród i kar mającym na celu stopniowe zachęcenie uwarunkowanych dusz, by ewoluowali do etapu doskonałej świadomości, która jest ich pierwotną, konstytucjonalną naturą. Najwyższa osoba Boga tak rzeźcie sformułowana i zastosowała prawa materialnej natury w rozporządzaniu karą i nagrodą za ludzkie zachowanie, że żywa istota jest zniechęcona do grzechu, a zachęcona do dobroci, nie powodując żadnego znaczącego zakłócenia wolnej woli przysługającej wiecznej duszy. W przeciwieństwie do materialnej natury Pan ukazuje swoją przewodnią naturą w świecie duchowym, odwzajemniając się wieczną miłość swoich czystych wielbicieli. Te miłosne wymiary opierają się całkowicie na wzajemnej wolności zarówno Pana, jak i Jego wielbicieli, nie są mechanicznym procesem odwzajemnienia zgodnym z egoistycznym interesem. Najwyższy Pan, wspierany przez swoich czystych wielbicieli, raz za razem ofiaruje uwarunkowanym duszom tego świata sposobność porzucenia tej dziwacznej prośby eksploatowania materialnego wszechświata i udania się do domu, do Boga, by żyć wiecznie w wiedzy i szczęściu. Rozważywszy wszystkie te punkty, nie należy brać na poważnie ateistycznych argumentów przedłożonych tutaj w żartobliwym nastroju przez Pana Krysznę. Żywe istoty w tym świecie muszą doświadczać konsekwencji własnego działania. Skoro Pan Kryszna nie jest w stanie zmienić przeznaczenie istot ludzkich zrodzonego z ich własnej natury, dlaczego ludzie powinni go czcić? Znaczenie. Argument Pana Kryszny nie jest zaprzeczeniem wolnej woli. Jeśli ktoś akceptuje istnienie karmy jako systemu, który przyznaje reakcję za nasze obecne czynności, wówczas my sami, zgodnie z własną naturą, decydujemy o naszej przyszłości. Nasze szczęście i cierpienie w tym życiu zostało już przesądzone w oparciu o nasze przeszłe czynności i nawet półbogowie nie są w stanie tego zmienić. Muszą nagrodzić nas dobrobytem lub biedą, chorobą lub zdrowiem, szczęściem lub niedolą, zgodnie z naszym wcześniejszym działaniem. Jednak wciąż zachowujemy wolność wyboru pobożnego lub niepobożnego sposobu działania w tym życiu i decyzja, którą podejmujemy, zdeterminuje nasze przyszłe cierpienie i przyjemność. Dla przykładu, jeśli w moim poprzednim życiu byłem pobożny, w tym życiu półbogowie nagrodzą mnie wielkim materialnym bogactwem. Jednak mogą wydać ten majątek na dobre lub złe cele i mój wybór zadecyduje o moim przyszłym życiu. Dlatego chociaż nikt nie jest w stanie zmienić karmicznych rezultatów przeznaczonych mu w obecnym życiu, każdy zachowuje wolną wolę, która zdeterminuje jego przyszłą sytuację. Argument Pana Kryszny jest całkiem interesujący, jednak pomija najistotniejszy aspekt, mianowicie, że każdy z nas jest wiecznym sługą Boga i musi zadowolić Go wszystkim tym, co robi. Każda osoba znajduje się pod kontrolą własnej uwarunkowanej natury i dlatego musi za nią podążać. Cały ten wszechświat wraz ze wszystkimi półbogami, demonami, istotami ludzkimi opiera się na uwarunkowanej naturze żywych istot. Znaczenie.
Pan Krishna rozwija argument podany we wcześniejszym wersecie. Ponieważ wszystko zależy od swabhawy, własnej uwarunkowanej natury, po co męczyć się wielbieniem Boga lub polbogów? Argument ten byłby wspaniały, gdyby swabhawa uwarunkowana natura była wszechmocna. Jednak niestety taką nie jest. Istnieje najwyższy kontroler i należy go wielbić, co Pan Krishna zdecydowanie objawi w tym rozdziale Śrimad Bhagavatam. Na razie jednak jest zadowolony z tego, że może się droczyć się swoimi krewnymi. Ponieważ to karma zmusza żywą istotę do przyjęcia, a następnie porzucenia różnych wyższych i niższych ciał, to ona jest jej wrogiem, przyjacielem i neutralnym świadkiem, jej mistrzem duchowym i kontrolującym Panem. Znaczenie. Nawet polbogowie są związani z ograniczonymi prawami karmy. To, że Indra sam podlega prawom karmy, zostało wyraźnie powiedziane w Brahma Samhicie. Yastvindra gopam atvindram aho svakarma bandhan rupa palabhajam atanoti. Najwyższy Pan Govinda nagradza wszystkie stworzenia, stosownie do rezultatów ich pracy. I to dotyczy zarówno potężnego Indry, władcy materialnych niebios, jak i bakterii zwanej Indra Gopa. Bhagavad Gita również stwierdza: Kamaistai tair hritagyanaha prapadyantenya devataha. Wyłącznie ci, wyłącznie ci, których inteligencja została skradziona przez rozmaite pragnienia materialne, podporządkowują się polbogom zamiast wielbić Najwyższego Pana. W rzeczywistości polbogowie nie są w stanie niezależnie nagrodzić kogokolwiek, jak zostało to oświadczone przez Pana Krysznę w Gicie. Mamaiva vihitan yitan. Ostatecznie wszystkie korzyści pochodzą od samego Pana. Tak więc nie jest błędnym przekonanie, że wielbienie polbogów jest bezużyteczne, ponieważ nawet polbogowie podlegają prawom karmy. W rzeczywistości tak jak tak to właśnie wygląda, że jednak Pan Krishna, Najwyższa Prawda Absolutna, nie podlega pra pra prawom karmy. Raczej niezależnie ofiarowuje lub filosofuje swoje wyglądy.
wycofuje swoje względy. Zostało to potwierdzone w cytowanym powyżej wersecie Brahma Samhity, którego trzecia linijka brzmi: Karmani nirdahati kintu sa bhakti bhajam. Najwyższy Pan spala całą nagromadzoną karmą tych, którzy zaangażowani są w miłosną służbę dla Niego. Nie tylko Pan Krishna jest ponad prawami materialnego działania i jego rezultatów, ale natychmiast uwalnia spod tych praw każdego, kto zadowala go miłosną służbą. Wszechmocny Bóg jest najwyższy w swej absolutnej wolności i podporządkowując Mu się, możemy uciec spod wężów karmy oraz przestać przyjmować ich mroczną władzę za najwyższą. Dlatego należy poważnie wielbić pracę samą w sobie. Każdy powinien pozostać na pozycji zgodnej z własną naturą i wykonywać swoje, swoje obowiązki. To dzięki czemu możemy przyjemnie żyć jest w rzeczywistości naszym godnym uwielbienia bóstwem. Znaczenie. Tak, Pan Krishna proponuje tu współczesną, jeśli nie absurdalną filozofię, że praca czy zawód jest prawdziwym Bogiem i dlatego powinniśmy po prostu wielbić nasze działania. Po wnikliwej obserwacji stwierdzamy, że nasza praca jest niczym więcej jak interakcją materialnego ciała z materialną naturą, co potwierdza sam Pan Krishna w bardziej poważnym nastroju w Bhagavad Gita, Guna Guneshu Vartanta. Filozofia Karma Mimamsa zakłada, że wykonując dobrze czynności w obecnym życiu, zostaniemy obdarzeni lepszym kolejnym życiem. Jeśli to prawda, musi istnieć jakaś świadomość różna od ciała. A jeśli w rzeczywistości tak jest, to dlaczego transcendentalna dusza powinna wielbić wzajemnie oddziaływanie przemijającego ciała oraz materialnej natury? Jeśli słowa sampuja karma oznaczają tutaj, że należy wielbić prawa karmy kierujące naszymi czynnościami, można przenikliwie zapytać, co znaczy wielbić te prawa i co istotne, co może być początkiem tych praw i kto je utrzymuje. Powiedzieć, że same prawa stworzyli lub utrzymają świat, jest założeniem pozbawionym sensu, ponieważ w naturze prawa nie istnieje nic, co wskazywałoby, wskazywałoby na to, że jest ono w stanie stworzyć sytuację bytu, którą ma kierować. W rzeczywistości Czczenie przeznaczone jest dla samego Kryszny i ta prawa konkluzja zostanie wyraźnie objaśniona w tym rozdziale. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.